Modlitwa o cierpliwość. Święta Maryjo, Matko Pocieszenia, módl się ze mną o cnotę cierpliwości. Jest wiele sytuacji, w których mój brak cierpliwości powstrzymuje mnie od stania się osobą, jaką Bóg chce, żebym była. Kieruj moje myśli do Ciebie i przykładu, jaki mamy w Twoim życiu. Pomóż mi stać się cierpliwą, tak jak Ty byłaś cierpliwa. Obym dzięki Twojemu przewodnictwu stała się bardziej tolerancyjna dla innych wokół mnie. Pomóż mi przyjmować przeciwności cierpliwym sercem. Spraw, abym była cierpliwa, Maryjo, tak jak Twój umiłowany oblubieniec, Józef. Niech jego cicha akceptacja woli naszego miłującego Ojca będzie dla mnie zawsze przykładem. Jego cierpliwość była najwspanialsza w oczach Boga. Módl się za mną, droga Matko Boża, abym pozwoliła Ojcu wejść do mojego serca i dać mi wzrastać w cierpliwości. Amen.